Jestem Slender i dzisiaj, jak obiecałem w poprzednim odcinku, nagram odcinek ze Zniszcz ten dziennik. I jest informacja, że kolejne odcinki będą się pojawiały na nowym kanale Slender i za niedługo będzie gra Slender, więc w końcu będzie. Więc zaczynamy. Dodaj własną numerację stron. Nie będę was przynudzał, więc pójdziemy. Zostaw tę stronę pustą, celowo. Zostawiam. Oblej, rozlej, nakap, napluj, chluśnij kawą tutaj. Okej. Zrobione. Zadźgnij tę stronę, zadźgaj tę stronę ołówkiem.
Zadźgaj. Ołówek masz w piórniku. Ej, tylko ołówka nie złam. Wow, super. Pierwsza klasa. Będziesz robił po kolei?
No. Rysuj grube i cienkie linie.
Przyciskaj ołówek bardzo mocno. Miał być linie. Zwykłe.
A. Okej. Okej, kolejny. Ta strona odciski dłoni.
Ta strona odciski dłoni lub palców ubróć jej i odciśnij.
Tylko czym?
Farbą.
A jest farba?
Jest.
No to zaraz się...
U mnie na szafie.
Okej, mamy nasze farby.
Moje.
Oczywiście siostry, bo...
Tak.
No. Jakby co to ona też nagrywała, tylko że już nie nagrywa.
Oj tam, oj tam. Dobra, dajesz, no. Może cisnąć różne wzory albo różne kolory, tylko nie mieszaj tego samego palca, bo się ubrudzą w moje farby. Dobra, weź inny kolor.
Okej.
No jaki teraz bierzesz?
Brązowy.
Jaka kupa.
<laughs> A wiecie, że co chcę zrobić?
Aha, spoko, nie wnikam.
Nie mogą się stykać? Czy mogą?
<laughs> Nie wiem, to jest twoje!
Okej.
Dobra, wystarczy, to wygląda ohydnie. Szczerze powiedziawszy.
Góra gówno, jak to się mówi.
Mhm.
Okej.
Wystarczy? I ci <laughs> potem umyjesz rękę. A teraz odłóż to na swoje miejsce.
Okej, tu, bo będą różne rzeczy.
Nie, na swoje...
Tak samo.
Okej.
Okej.
Pokoloruj całą stronę.
Pokoloruj całą stronę. Okej.
Nie te kredki masz w piórniku drugim. W tym.
Tym?
Mm. Picasso z ciebie.
No wiem. Normalnie czysty.
Komentarze bezcenne, nie?
No.
Weź się wywróć palcami też. Przecież nie mówili ci, masz ją pokolorować. Fu, jakie to jest ohydne.
Pokolorowana.
Dobra, idziemy dalej.
Nie wnikajmy w szczegóły.
Rzuć czymkolwiek, ołówkiem, piłką zmoczoną w farbie.
Okej.
Może czymś bardziej takim. Weź sobie... Nie, nie ołówkiem. Weź sobie, wiesz co sobie, weź sobie pisaka. Ja cię będę trzymała.
Uwaga.
Au! Tu się odbiło na zero. Jeszcze raz rzuć.
Okej. Uwaga.
<laughs> Nie trafiłeś.
<laughs> Do 3 razy sztuka.
Rzucaj. Sztuka. <laughs> Na dziesiątce.
Na 10, ale może być.
Super. Teraz masz. Muszę pozbierać pisaka.
Okej. Tu przybliżę.
Tak.
Pierwszy rzut. Może nie widać. O. Tutaj jest taka plamka mała. Tutaj drugi, a tutaj trzeci.
Drugi jest tutaj, a trzeci jest na dziesiątce. O tutaj. Tak mniej więcej. Dobra, chodź, na ziemię.
Okej, kolejna strona.
Może to kiedy indziej, co? Bo nie mam liści.
Okej.
Zostawimy. Naskrób używając ostrego przedmiotu. Potrzymaj tam ci nóż. Mój własny.
Nóż. Okej, poczekamy się.
Którego używam.
Pip. Okej, już jesteśmy.
Mój nóż. Ostry jest, uważaj. Ej, to jest mój!
Nie no.
Nie przywłaszczaj go sobie. Tylko naskrób coś fajnego.
Okej. Czekaj. Nie.
Daj, to nie umiesz skrobać. Coś takiego robi. Chodź pod światło.
Okej, to dobra, dobra.
Okej.
Dobra, nieważne. Odłóż ten nóż, bo sobie jeszcze krzywdę zrobisz. I go odłóż. A więc to było na skrób, używając ostrego przedmiotu.
Rozcieraj.
Ścieraj ślady ołówka. Masz je rozścierać.
Czyli?
A, nie umiesz, Jezu. Ja rysuję to. Dobra, może już wystarczy wyzwania dzisiaj, co?
Okej.
Zaraz ci bateria padnie.
Pomasz czelowo szal...
Pomasz szaleńca agresywnie, lekkomyślnie i żywiołowo. Weź jakieś sobie kolory czy coś. Nie z liry.
Że mam pomalować szaleńco.
Agresywnie, lekkomyślnie i żywiołowo. No i szaleńczo. Zapomniałam. No ja to podtrzymam, Jezu, a się fatygujesz.